Witam Was na naszym kanale. Dzisiaj będzie taki odcinek trochę techniczny. E, chciałem Wam pokazać, e, jak będę montował sterowanie centralnego zamka do naszego Fordzika. Mm, ja mam troszeczkę ułatwione zadanie, bo nasze auto jest już wyposażone w centralny zamek, tylko tyle, że mm, sterowany z kluczyka. No ja troszeczkę boję się tego, że kiedyś ten kluczyk może nie otworzyć nam kampera. A druga sprawa, chciałbym, żeby też to było na tyle wygodne, żeby sobie podchodzić, czy tam odchodząc, zamknąć go z pilota. Więc postanowiłem zamontować tutaj sterowanie z pilota. Udało gdzieś mi się to kupić za naprawdę nieduże pieniądze. Nie są w ogóle wszystkie te, te zestawy kosztują jakieś tam groszowe, groszowe sprawy. Więc no za chwilę Wam pokażę, jak to zrobić. Pierwsze, od czego zaczynamy, to jest demontaż boczka tutaj w drzwiach. Ja już jakby wyprzedzając fakty, odkręciłem te kilka śrubek wcześniej i dostajemy się tutaj do takiej kostki. Zależy nam na tym, żeby sprawdzić, czym to jest sterowane, czy plusem, czy masą i które kable mm, odpowiadają za to sterowanie. Więc tak, no ja sobie tutaj jakby sprawdzam. I tak, tutaj mamy plus. Tutaj na tym kabelku nie mamy nic. Tutaj na tym kabelku mamy plus i tu już wiem, że mamy masę. I jak to możemy sprawdzić? Mi się wydaje, że to są te dwa kable, czyli mamy tutaj jakby plus. W momencie, kiedy zamkniemy, ten plus nam z tego kabla ginie i pojawia się na tym kablu. Więc analogicznie wiemy, że zamknięcie jest to żółto-czarny przewód, otwarcie jest to biało-fioletowy przewód. No i zasadniczo e, tutaj możemy już to wszystko składać, bo zależało nam tylko na odszyfrowaniu kolorów tych dwóch kabli. No i teraz musimy przenieść się tutaj. Ja już też sobie to wcześniej rozebrałem i odnaleźć dwa kable, czyli ten biało-fioletowy do otwierania i żółto-czarny do zamykania. No i co, co należy zrobić następnie?
To jest cała ta centralka. I tak, czerwony taki z bezpiecznikiem podłączamy do plusa, czarny podłączamy do masy i tutaj jest jakby taka druga, tutaj jest taka druga część tych kabli i one służą do sterowania. No i ja już rozwikłałem całą zagadkę. Należy tak, dwa, jeżeli mamy sterowanie oczywiście plusem, bo może też być masą. Jeżeli mamy sterowanie plusem, podłączamy te dwa żółte, mostkujemy ze sobą, podłączamy je też do stałego plusa. Jeżeli mamy sterowanie masą, no to podłączamy je analogicznie do masy. I teraz tak. Yy, biały kabelek jest albo od otwierania, albo od zamykania. No i czarno-biały jest no tak samo, albo od tego, albo od tego. Yy, no ja to za chwilę sobie gdzieś tam na krótko podłączę, no i będę wiedział, który przewód od czego, od czego jest. Można tutaj, tutaj jeszcze jest tak, brązowy kabelek, o taki z jednego rozchodzi się na, na dwie, to jest do kierunkowskazów, a mianowicie do tego, żeby te kierunkowskazy przy otwieraniu i zamykaniu nam mrygały, no to jeszcze musimy znaleźć sobie w tej całej tam, w tym całym spaghetti przewody od kierunkowskazów, no i analogicznie podłączyć jeden i drugi do lewego i prawego kierunkowskazu. No mam nadzieję, że będzie to widać. I tak, z tej centralki wychodzą takie dwa kable od sterowania, biały i biało-czarny. Ja sobie biorę jeden z nich, akurat w tym przypadku biało-czarny. No i klikam, nie wiem, czy by, że tak, żeby było widać ten mój miernik, i przyciskam sobie przycisk od zamykania. No nic się nie dzieje. O, otwieranie. Zapaliła nam się jakby kontrolka. No to wiemy, że biało-czarny będzie do y, otwierania. No i teraz tutaj do tych dwóch kabelków też muszę przyłożyć kontrolkę i sprawdzić, czyli tak, y, fioletowo, fioletowo-biały nie ma na nim prądu, fioleto, y, żółto-biały jest. Teraz mamy samochód zamknięty i tu pojawia nam się prąd, czyli otwieramy samochód, prąd powinien pokazać się na drugim kablu, czyli wiemy, że biało-fioletowy i biało-czarny ze sterownika muszą być ze sobą połączone, żeby dawały sobie sygnał. Więc ja teraz to polutuję. Jak już będę miał to gotowe, to nagram Wam zasadę działania.
Mam to polutowane, zostało mi pozabezpieczać przewody i e, podłączyć kierunkowskazy, ale samo działanie e, no już mamy zrobione. I teraz tak, klikam zamykanie, samochód nam się zamyka, otwieranie, samochód nam się otwiera. Tu zasadniczo już można by było wszystko poskładać, bo nie jest nam to już do niczego potrzebne. Natomiast ja to chyba zrobię sobie już na końcu. I teraz jak ja to podłączyłem tutaj w środku. Plus i te dwa żółte przewody. Pod wolne miejsce w bezpieczniku dolutowałem tam taki męski konektor i wpiąłem po prostu w wolne miejsce na dość grubym przewodzie. No i to mamy tutaj fajnie estetycznie. Trzeba będzie te kable tylko gdzieś tam przyczepić. A tam pod oryginalną, nie wiem czy to będzie widać, o, tam gdzieś to widać przy tej żółtej dźwigni od otwierania, dołożyłem ten czarny przewód od masy w oryginalne miejsce. Tutaj te przewody polutowałem. No i teraz zostaje nam znaleźć przewody od kierunkowskazów. No i jak to zrobić? No to ja wam to pokażę. Co robimy? Załączamy sobie awaryjne. Bierzemy naszą niezastąpioną kontrolkę. Słuchajcie, dwadzieścia złotych taka kontrolka. No ja no tutaj zajmuję się mechaniką, więc takie rzeczy są mi bardzo potrzebne. A natomiast dwadzieścia złotych nie pieniądze. To jest z kabelkiem. Podłączamy sobie to gdzieś tam do masy, a w aucie. I to nam pokazuje jakby prąd. No i teraz tak. No dobra, tak więc mamy światło. Nie wiem, czy udaje się to jakkolwiek złapać. Natomiast ta kostka jest kostką od kierunkowskazów, przynajmniej, e, przynajmniej powinna być. No i tutaj sobie, no co, sprawdzamy, wkładamy sobie tą próbówkę. O, tutaj coś, o, zobaczcie. O, już znalazłem kabel. Zaczyna nam mrygać, czyli ten niebieski to jest kabel od kierunkowskazów. Teraz szukamy sobie dalej i sprawdzamy, czy nam się zacznie to gdzieś mrygać znowu. Eee.
No nie wiem, na przykład to może będzie ten. Nie, to też nie jest ten. To może będzie... O, a to jest drugi. Czyli niebiesko-czerwony to jest przewód od drugiego kierunkowskazu. No i te dwa brązowe kabelki musimy tutaj podpiąć się pod właśnie niebiesko-czerwony i niebieski kabelek. No i to zasadniczo będzie wszystko. Zostanie to tylko poizolować. No można by było poprzecinać te kable, dać termokurczki i to zrobić termokurczkami, natomiast ja nie chciałem też przecinać tych oryginalnych przewodów. Wolałem się do nich po prostu dolutować. No i to z, gdzieś tam sobie jakąś izolacją, yy, izolacją to sobie zabezpieczymy. Tutaj jest jeszcze, tutaj są jeszcze kable. Najważniejsze to jest tak, ten czerwony kabelek, o tutaj, to jest kabelek od anteny i, i on musi tak sobie zostać. Resztę kabli, na przykład te dwa pomarańczowe przynajmniej, to możemy sobie w ogóle obciąć, wywalić. Te kable gdzieś tam służą do jakiegoś sterowania jeszcze otwieraniem tylnej klapy. No ja tutaj nie mam już więcej nic do podłączenia, no bo w kamperze te drzwi od zabudowy tam z tyłu no nie są, nie są elektryczne. To raczej już jest wszystko, co mogę wykorzystać z tej centralki. Jeszcze można jakieś domykanie szyb zrobić. No teoretycznie tutaj ten samochód posiada elektryczne szyby. Można było coś dołożyć. Natomiast no nie wiem, czy mi się chce bawić teraz jeszcze z domykaniem szyb. Nie jest to do niczego chyba potrzebne. Więc ja to składam. Dolutowywuję jeszcze te kierunkowskazy. Składam ten boczek, składam ten, składam te wszystkie plastiki i jak już będę miał efekt końcowy, no to Wam pokażę, jak to się zamyka i otwiera razem z sygnałami świetlnymi. Tak więc ja już tutaj mam wszystko poskładane, boczek założony, no może z jakimiś małymi przerwami na inne rzeczy zajęło mi to około godziny. Największym tutaj jakby problemem no to jest znalezienie tych kabli, ale no jeżeli je znajdziecie, no to cała reszta tam polutować e, kilka tych kabli, no to jest już dosłownie chwila. Można użyć także takich mm, szybkozłączek, które się jakby zaciska na dwóch przewodach i tak się robi na przykład przy montażu haków. Tu też można by było tak zrobić, no ja się nie zdecydowałem, wolałem, żeby to połączenie było pewniejsze, żeby tutaj nic się nam nie rozłączyło.
E, a, właśnie, tutaj mam jeszcze zablokowany, tutaj mam jeszcze zablokowany zamek, gdyż na otwartym zamku to się nie zamykało. O, teraz już jest tak jak trzeba. Ja sobie to po prostu śrubokrętem zamknąłem, żeby samochód widział, że te drzwi można zamykać i otwierać. No to teraz już tak. Samochód zamknięty, samochód otwarty. Kierunkowskazy nam mrygają. Cała robota. Na pewno, na pewno w, mogę polecić taki, e, taką centralkę do zdalnego sterowania. No nie musimy co chwilę kręcić tym kluczykiem, nie musimy wyrabiać tych, mm, tych zamków, tego kluczyka. No na pewno jest to też jakby szybsze, wygodniejsze. Kosztuje naprawdę nieduże pieniądze. Ja dokładnie zapłaciłem czterdzieści pięć złotych z darmową przesyłką na Allegro. Wszystkie te centralki są mniej więcej takie same. Rząd, rozpiętość cenowa jest tam od czterdziestu, nie wiem, tam do, do pięćdziesięciu, siedemdziesięciu złotych. Różnią się tylko pilotami i funkcjami. Ja sobie wybrałem tylko taki, który ma dwie funkcje: zamykanie i otwieranie drzwi. Mnie tutaj zamykanie, otwieranie bagażnika, jakieś inne rzeczy nie interesują. No i też chciałem, żeby ten klucz, ten pilot wyglądał jakoś tak w miarę estetycznie. No za chwilę pewnie przejdziemy do nagrywania jakichś innych prac tutaj usprawniających naszego kampera, a na razie się z wami żegnam.